O mnie. Jestem pyszny? Może i tak. Walczę z Bogiem? Nie. Tylko stawiam wiele pytań. Co czuję? Dlaczego? Po co? Miłość? Prawda? Sam Bóg tylko zna odpowiedzi. Jestem człowiekiem i tkwi we mnie pierwiastek zła, popełniam więc błędy, mogę się mylić. Ale o to chyba w życiu chodzi, by szukać, by pytać. Szukajcie, a znajdziecie. Nie wolno się zatrzymywać, ograniczać. Zdaję sobie sprawę, że mogę się zagubić w mieszaninie pytań, wątpliwości i to będzie katastrofa. Ale czy to daje podstawy do tego, by nie szukać? Wtedy byłbym tchórzem. A tchórzem nie jest ten, kto pyta, kto kocha, kto wierzy i wątpi. Tylko ten, kto nie robi zupełnie nic, by znaleźć prawdę. A cóż to jest prawda? W końcu ją znajdę.